Hej, robisz zdjęcia? Ja też chcę. Okej, zapozuj. Nic z tego. Jeszcze raz. Teraz muszę wyjść dobrze. Co jest? Skąd on się wziął? Tragedia jakaś. Dawaj jeszcze raz. Teraz na bank będzie sztos. Do jasnej ciasnej, serio? O, już nic nie ma. Kurczę, wszystkie zjadłem. Ale lipa, muszę kupić więcej. W końcu po to są pieniądze. Dziękuję i zapraszam ponownie. Kurczę, ale kolejka. O, jestem następny. Tylko to? Chyba aż. Ręce do góry, to napad! Dawaj gotówkę, szybko! Ej, oddawaj tę czekoladę! Ale czemu? Co za paskudny dzień. Proszę, panienko. Poproszę czekoladę. Którą? Ojej, te czy te? Te. Tak, na pewno. Już mi ślinka cieknie. Co to? Nie wierzę! Wygrałam 10 tysięcy dolarów! To najlepszy dzień w moim życiu! Wow, ale masz szczęście! Ta panienka wygrała w naszym sklepie 10 tysięcy dolarów!
Pobudka! Hurra! Ale dzisiaj piękny dzień! Pójdę na plażę! Dobra, gdzie jest mój... Ała! Ech, weź się nie zamykaj! Gotowa! Jeszcze piłka! I można wychodzić!
Ech, zasłużyłam sobie na odrobinę relaksu. Ach, co jest? Pada deszcz? Ble! Skąd ten wiatr? Ech, grunt to dostać się jakoś na plażę. Uff, okej, jeszcze trochę. Dlaczego pada tylko na mnie? Ech, czyli trzeba wracać do domu. Może prysznic mnie jakoś pocieszy. Co do licha? Nie ma wody? Na dworze urwanie chmury, a w kranie pustki? Zaraz. Chyba wiem, jak obrócić tego pecha w szczęście. Nagle przestało padać. Czekaj, pada. No nie! Niech ten dzień się już skończy. Och, założę lepiej kurtkę. W końcu mamy dzisiaj brzydką pogodę. Och, no nic. Może zaraz przestanie. Ha, tak, już nie pada. Żegnaj, kurtko. Wow, nie zapowiadali takich opadów. O, co o nim sądzisz? Przystojny. Okej, teraz ja kogoś poszukam. Fajny, co nie? Klikam. I już. Lepiej się szykujmy. Najpierw ciuchy. O, postawiłaś na styl sportowy. O, to pewnie mój wybranek. Trzymaj kciuki.
Hej, gotowa na randkę?
Wow, ale ciacho. Szczęściara z niej.
Chodźmy coś zjeść.
O, czuję, że to będzie udana randka. Mam nadzieję, że moja też. O, przyszedł. Wygląda trochę inaczej niż na zdjęciach. To na pewno ten sam koleś? Widzę pewne podobieństwa. Hejka. Wow, mam dla ciebie różę. Okej, papa. Że co? No cóż. Wow, wspaniałe! Muszę zrobić zdjęcie. To najpiękniejszy talerz donatów na świecie. Ech, do bani te zdjęcia. Może od góry. O nie, mój telefon! Ech, przestańcie! Skąd się tu wziął ten telefon?
Uwaga! Co jest? To nie moja piłka.
Ej! Kto mi go tu wrzucił? Uch, mam nadzieję, że jeszcze działa. O wow, działa. Uff, co za ulga.
W końcu chwila spokoju. Kurczę, mój telefon! Ochyda, jak mam go stąd wyciągnąć? Może w rękawicy? Wciąż obrzydliwe? O, hej!
Wiesz co? Wrócę później.
A już myślałem, że gorzej być nie może. No wyłaź stąd! Ech! Uff, w końcu. No nie, cały ekran zniszczony.
Okej, włosy gotowe. Możemy zaczynać. Wszyscy czekali na ten taniec.
Nie patrzy? Teraz albo nigdy. Muszę zakosić ten portfel.
O matko! Kto to?
Chwila, znam cię. Hej! To ja, Jake! Czekaj.
Ojej, Jake! Nakręcimy razem TikToka? Raz, dwa, trzy! Świetnie! Nikt nie ma na swoim filmiku złodzieja! Fajny ten TikTok. Aż zgłodniałam. Dobrze, że mam lizaka. Ojej, Brian koło mnie usiadł.
Hej, co tam?
O, spoko.
No i fajnie. Narka!
Ukradł mi telefon! Łapać złodzieja!
A, uwielbiam frytki z keczupem. Tak, przekąska doskonała. Skończyłam. Umyję talerz. Dobra, zabieramy się za szorowanie. Skończone. No i fajnie. Tu jest mój talerz. Dzięki, że jesteś taką dobrą współlokatorką. Hej, miał być tylko talerz. Ech, dobra, umyję i to.
Huh? Co to ma znaczyć? Mam umyć całą tę stertę naczyń? W sumie to mam niezły pomysł. Pora zajrzeć do słoika z robalami. Ale to będzie dobre. Chociaż pójdźmy na całość. <laughs> Ha, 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 robale są wszędzie. To ja już sobie pójdę. Nie dam rady dokończyć, muszę lecieć. Schowam się i będę patrzeć z ukrycia. Super. Nie chce mi się tego zmywać. Lepiej zabiorę się za robotę. <gasps> Robal! Robal! W tym zlewie jest robal! Robale! <laughs> Wszędzie są robale! I co ja mam teraz zrobić? Zaraz, moment! To sztuczny robal! Ej, widzę cię. Bardzo śmieszne, wiesz? <laughs> Sorki, muszę lecieć.